Siema, z tej strony Krzysimir, a dzisiaj zagrałem na największym teksturpaku na świecie w Crystal PvP. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Dobra widzowie, już jestem w grze i patrzcie, jakie to wszystko jest ogromne. Patrzcie na refila, jak to wygląda. No nie da się po prostu, jak ender perły dziwnie wyglądają. Nie wiem, to jest naprawdę jakaś tragedia, jak to wszystko wygląda dziwnie, nie wiadomo jak nawet. No, jakoś musimy sobie radzić. Rzucamy szybko potki. Nie wiem, jak nam uda się grać na tak ogromnym teksturpaku i na takim dziwnym. Perła jest ogromna, więc po prostu rzucamy, jak ona dziwnie leci. Nic nie widzę praktycznie. No i dobra, pierwszy hit. Ogólnie dostałem jakąś perłę tutaj i go wysadzam tego typka. Ja go nawet nie mogę hitnąć, ale zbiłem mu totem. Nie wiem, co się dzieje. Jak ta perła kozacko leci! Kolejny totem mu zbiłem. To wszystko jest takie ogromne, że po prostu się nie da. Wy możecie zostawić subskrypcję z dzwonem i łapkę w górę. Patrzcie, jaki ten refil jest ogromny. No, jak ta perła leci! Nie wiem, to jest gigantyczne. Musimy go hitnąć. I... Dobra, musimy. Nie! Ja tyknąłem w tego ogromnego refila. Ja nie wiem, w kogo ja uderzam, jak ten refil. Co to jest? Tutaj to leży. Leży tu patyk! Patrzcie, jaki patyk jest ogromny, nie? Dobra, to ja gram, widzowie, z patyka. Ja będę grał z patyka, bo i tak gram na end krystale. To będę go podbijał sobie tylko. Robimy tak. Dobra, hitamy go i bam, bam. Poszedł. Wygraliśmy z patykiem ogromnym! Dobra, widzowie, teraz postanowiłem zagrać 2v2 na tych ogromnych teksturpakach. Szybko musimy sobie radzić, zanim nie będziemy nic widzieć, bo te teksturpaki są takie ogromne. No, ja nic nie widzę, jak jem refila totalnie. Mam chyba jakiegoś Polaka, bo ma nick X-Prosek, to jakiś pros. Dobra, ja rzucam perłę ogromną i nie wiem, co się dzieje, bo sobie samemu totem rozdupcył. Och. Dobra. Gdzie oni tam są? To jest mój, dobra. Pyk. Dobra, dostali. Ja nic nie widzę. Dobra. Dobra, samemu sobie zbiłem totem. To jest na razie nieważne, bo i tak nic nie widzę.
Dobra, walnął mu totem. Dobra, kolejnemu walnął. Dobra. Pyk! Walnie mu! Dobra, musimy ich zabić. Teraz albo nigdy nic nie widzę. Dobra, jak go pięknie rozwaliliśmy. Dobra, on mi zdupcył totem, mój ziomek, ale to jest nieważne, bo ja mu też. Dobra, dobra, jemy refa. Dobra, musimy to zrobić. Gdzie on jest? Widzę go. Nie widzę go! Nie... Dobra, budujemy się do niego. Dobra. Nic nie widzę. A, to ty, okej, dobra. Dobra, skaczemy. Ej, musimy sobie naprawić seta, widzowie. Bo inaczej zginiemy. Dobra, widzowie, ja tam skaczę. Rzucę sobie tylko potki na faście i lecimy tam. Jemy refa. Dobra, jemy refa, wszyscy. Zabił go! Skaczę mu na głowę, walę mu pyk. Tutaj teraz głowa, głowa, lecimy. Dostał. Dobra, on nie wie, co się dzieje, ten typek. Dobra. Nam były też totemy. Dobra. Jemy refa, jemy refa, nic nie widzę teraz. Jest! Udało mi się go zabić. Dobra.